Sytuacja jest bardzo niepokojąca. Coraz więcej młodych ludzi sięga po alkohol i regularnie się upija. Kwestia dotyczy nie tylko uczniów szkół średnich, lecz także gimnazjów i szkół podstawowych. Jak zauważają specjaliści, rozwijający się organizm jest znacznie bardziej podatny na uzależnienie od alkoholu i szybciej ulega jego destrukcyjnemu działaniu. Dlatego warto uważnie przyjrzeć się problemowi.
Jeśli chodzi o, o, o młodych ludzi, uzależniają się na pewno częściej, na pewno szybciej. To, co potrzeba osobie, która ukończyła dwadzieścia jeden lat, tam y, przeżyła inicjację alkoholową i tam rozpoczął się proces uzależniania się. Tam najczęściej potrzeba od kilku do kilkunastu, a czasami kilkadziesiąt lat na to, żeby się ten człowiek uzależnił. U osób, które mają czternaście, szesnaście lat, jest to uzależnienie po kilku miesiącach, często po pół roku, no po roku. Efektem nadużywania alkoholu są skutki w postaci padaczki, delirium. Kiedyś nie było znane coś takiego, delirium, padaczka u osób osiemnastoletnich, dwudziestoletnich czy dwudziestokilkuletnich. To ich nie dotyczyło, to dotyczyło ludzi w czterdziestym, pięćdziesiątym, sześćdziesiątym roku życia, kiedy mieli za sobą dwadzieścia albo czterdzieści lat używania alkoholu. Wtedy dochodziło do takich szkód, które powodowały padaczkę czy, czy, czy delirium. Dziś jest to przypadłość, którą, którą doświadczają osiemnastolatkowie, często przed osiemnastym rokiem życia. <clears throat> I to już nie jest indywidualny przypadek. Jak popatrzymy to, co się dzieje w tej chwili z młodzieżą, że model upijania się jest czymś naturalnym. Nie jest to wypicie tak, żeby rodzic nie poznał. Jest to upijanie się. Do upijania y, przyznaje się około sześćdziesiąt procent chłopaków w wieku około szesnastu lat, piętnastu, o, przepraszam, piętnastu lat i czterdzieści procent dziewcząt do upijania się. Nie, do, nie, nie tyle do, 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 do picia alkoholu, tylko do upijania się. A już w siedemnastym roku życia mamy tu siedemdziesiąt pięć procent chłopców i pięćdziesiąt procent dziewcząt.
To jest już upicie się, prawda? Czyli wprowadzenie takiej bardzo dużej dawki alkoholu do organizmu, gdzie pewne yy, to stężenie jest na tyle duże, że, że, że w pewien sposób powoduje szkody. To, to jest, yy, myślę, przyczyną wielu różnych yy, zjawisk, które, które obserwujemy w środowisku. Za, yy, myślę, że okres, o którym mówię, jest to okres taki przejściowy od tej dziecięcej osobowości do takiej osobowości dorosłej. Tej, która ma podejmować decyzje, być odpowiedzialna, tworzyć rodziny, yy, pracować, tworzyć pewne, yy, pewne podłoże do wychowywania następnych pokoleń. Tu, kiedy ktoś zaczyna w wieku czternastu, szesnastu lat upijać się, yy, pić nadmierne ilości alkoholu, dochodzi do tak zwanej psychopatyzacji, gdzie nikną uczucia wyższe, nie wytwarzają się te uczucia wyższe związane z przynależnością, z jakimś budowaniem własnego ja, własnej tożsamości. To się gdzieś zaczyna zanikać, roz, roz, rozbijać, gdzieś, gdzieś, gdzieś nie tworzy się takiej dorosłej podstawy do, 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 do tworzenia tego, co na, nadal taką podstawową komórką, rodziną. Coś, co miało, o czym, o, na czym miałoby się opierać następne pokolenia, następne tworzenie następnych.
Według statystyk dziś prawie dziewięćdziesiąt procent uczniów w wieku piętnastu lat miało kontakt z alkoholem, a około pięćdziesiąt procent uczniów wypiło po raz pierwszy alkohol w wieku trzynastu lat. Równie niepokojące dane dotyczą uczennic. W gimnazjum aż sześćdziesiąt pięć procent dziewcząt przynajmniej raz w życiu się upiło.